Też przedkłada się to na piec konwekcyjny, który musimy rozgrzać do odpowiedniej temperatury, aby móc tego kotleta usmażyć w taki sposób, jak chcemy to zrobić. Kolejną, kolejnym przykładem jakby nagrzania pieca i wstępnego, potrzeby wstępnego podgrzania jest gotowanie. Jeżeli Państwo gotujecie przykładowo pierogi czy makaron, nie wrzucacie go do zimnej wody, tylko na wrzątek, prawda? Więc automatycznie też z tego samego powodu wymagamy podgrzania wcześniejszego pieca w trakcie gotowania. Teraz, tak jak wspomniałem, piec nam się nagrzał, więc ja szybciutko natłuszczę częściowo te kotlety i te devolaje i włożę je do pieca. Może ja poproszę w międzyczasie tutaj przedstawiciela, mojego kolegę, przedstawiciela firmy R M Gastro i pana Jacka Mazurkiewicza, który w tak zwanym międzyczasie opowie o pozostałej działalności firmy R M Gastro Polska. Zapraszamy, Jacku, na scenę. I teraz nie przedłużać czasu. Możemy w międzyczasie frytki, prawda, żeby